Chodź.
Pachnie nowością.
Tak, pachnie nowością jeszcze. Jak najbardziej. Odbiór dosłownie 31 maja się odbył, więc końcowe zadania. Więc wszystko jeszcze bardzo świeże. Tak, nowa jednostka. EPS System. Tak. I pokrótce. No, nowa jednostka, agregat prądotwórczy o mocy 160 kW. Firma EPS System. No, jednostka zapewnia w 100% zapotrzebowanie na całą energię tutaj dla całego obiektu. Jeszcze z zapasem nawet przyszłościowym, gdyby nastąpiła rozbudowa o kolejne studnie głębinowe. Układ samostartu, więc nie wymaga tutaj bezpośredniej obsługi, żeby ten agregat uruchomić. W momencie zaniku zasilań z sieci energetycznej agregat startuje samoczynnie i zasila ujęcie. Nie wymaga tutaj bezpośredniej obsługi, tylko oczywiście konserwacja standardowa. No tak pokrótce, jak są jakieś pytania, to proszę.
Bo wygląda tak samo jak tamten, tylko że trochę nowszy. Czym one się różnią?
No, czym się różnią? Mocą, bo ten jest mniejszej mocy, ten ma 160, tamten był 100, 250 kW. No wiadomo, bardziej ekonomiczny, mniejsze zużycie paliwa. No i tyle. Agregat musi zapewnić odpowiednią moc. No jest nowy i po prostu, no tak jak powiedziałem, no <laughs> ekologiczny w porównaniu do starej jednostki.
Do czołgu się nie nadaje.
To czołgu się raczej nie. <laughs>
Oprócz tego jeszcze jest możliwość sczytywania danych na bieżąco samostartu, uruchamiania, degeneracji.
Tak, no ale to już cały obiekt jest wpięty do systemu wizualizacji, więc dokładnie widzimy, co się dzieje, nie?
Mhm.
Z całością obiektu.
Czyli w momencie, gdyby się uruchomił, to na dyspozytorni będzie widać, z jaką mocą pracuje.
No, dokładnie widzę. Tak, dokładnie. Wszystkie parametry pracy są sczytane.
Można go włączyć na smartfona? Bo to tak panowie mówicie, że macie monitoring jakiś czy coś.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Na smartfona nie. Możemy zarządzać tym z centralnej dyspozytorni.
Mhm.
Aczkolwiek załączenie go zdalne też nie chodzi w rachubę, bo nie po to on jest, tylko w razie awarii ma się uruchomić, więc...
Rozumiem.
Proszę? Nie, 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 nie. To jednak nie.
Może pan przypomni tak, tutaj.
Dobrze.
Proszę.
Zapraszam dalej. Tutaj rozdzielnia.
Ale pan jest.
Rozdzielnia główna.
Proszę bardzo. Proszę.
Całe serce tego budynku. Mamy dwie sekcje zasilania energetycznego, plus trzecie zasilanie rezerwowe z agregatu prądotwórczego. Rozdzielnia średniego napięcia to jest z 15 tysięcy na 400 V.
Wyposażone tu jest obiekt w dwa transformatory o mocy 250 i 160 kVA. No i tutaj mamy układ głównych czterech wyłączników, łącznie ze sprzęgłem. W momencie zaniku jednego zasilania, drugie zasilanie przejmuje całe obciążenie wszystkich odbiorów. W momencie zaniku dwóch zasilań włącza się jednostka, czyli agregat prądotwórczy, który zasila tak samo cały obiekt. Tu widzimy no, poszczególne jakby wyłączniki na odpływy z jednej jak z drugiej sekcji, łącznie z analizatorami sieci monitorującymi dokładnie parametry obciążenia, jakie są na danym odpływie. Całość zebrana jest do jednostki centralnej sterownika nadrzędnego, który tutaj mamy podgląd na panelu lokalnie, gdzie możemy sobie zaobserwować poszczególne zużycia i tak dalej, podejrzeć studnie głębinowe poszczególne, łącznie z przesyłem danych do systemu wizualizacji do naszego dyspozytora, który jest 24 na dobę w pracy i może dokładnie widzieć, co się dzieje na ujęciu. No to tak w krótkim.
Ten czerwony przycisk wszystko wyłącza.
Tak, to jest przycisk bezpieczeństwa. W momencie, gdyby cokolwiek się działo, włączenie tego przycisku powoduje wyłączenie wszystkich zasilań łącznie z agregatem. Nie ma możliwości, żeby cokolwiek się uruchomiło.
Nie ma wody.
Dopiero trzeba skasować alarm i tak samo jak był ten wyłącznik na elewacji budynku bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Całe serce. Widać różnicę do tego, co było.
A da się to otworzyć tak?
Jak najbardziej.
To właśnie.
Momencik, nie chcę przeszkadzać panu tutaj.
Aha, jasne, tak, tak.
To jest jeden spór. Tu za dużo nie widać, bo widać po prostu analizatora, połączenie po Profibusie, komunikacja, poszczególne elementy.
Aha. Spodziewałem się czegoś takiego, jakiejś maszyny, takiej silnika.
No, nie będzie tutaj nie wiadomo jakichś rzeczy, powiedzmy, to są urządzenia, które ze sobą współpracują w jeden cały układ nadzorczy i po prostu wszystko funkcjonuje poprawnie.
Mhm. Okej, fajnie, dzięki.
Otwieracze do piwa to wszystko. Tu są jeszcze baterie kondensatorów, z drugiej strony, jak można zobaczyć, które utrzymują jakby współczynnik mocy cosinus phi na poziomie zbliżonym do jedynki, po to, żeby nie było przekroczeń mocy, pobierania mocy biernej i dodatkowych opłat z tego tytułu.
I żeby były niższe.
<laughs> Więc jest to utrzymane. Oczywiście pracuje to automatycznie, więc nie trzeba tego nadzorować. Dodatkowo jeszcze tam jest szafka kamer wyżej zamontowana. Mamy monitoring tutaj z samego budynku, są dwie kamery zewnętrzne, które widzą cały jakby obiekt z zewnątrz. Dodatkowo system już jest przygotowany pod to, żeby można było dla bezpieczeństwa zamontować kamery na poszczególnych studniach. Co spowoduje, że całkowicie będziemy mieli nadzór jakby wizyjny nad tym, co dzieje się na całym obiekcie. Na ten moment mamy tylko tutaj budynek.
Dodatkowo system alarmowy, który jakby nam tutaj utrzymuje bezpieczeństwo włamania do budynku. Dodatkowo jeszcze oczywiście wszystko z przesyłem do centralnej dyspozytorni, gdzie mamy pełny podgląd do parametrów.